Wolność słuchania wymaga wspierania. Patronite kropka pl ukośnik Radio Wnet.
A my, drodzy Państwo, w Odysei Wyborczej będziemy rozmawiać teraz o kwestiach bezpieczeństwa, bo one są bardzo istotne w kontekście tego, co dzieje się za naszą wschodnią granicą. Z nami jest pan profesor Maciej Milczanowski, zastępca dyrektora Instytutu Nauk o Polityce i Bezpieczeństwie Uniwersytet Rzeszowski, także były żołnierz, który między innymi brał udział w misjach O N Z na wzgórzach Golan, czy był w Iraku. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No więc na początek ta y, niecodzienna sytuacja, bo chyba tak to możemy nazwać. Mówię oczywiście o tym, że prezydent Karol Nawrocki mimo czterech spotkań umówionych z przedstawicielami polskich służb, z wywiadem, z kontrwywiadem, z Agencją Bezpieczeństwa Wewnętrznego, nie może spotkać się. Co to znaczy dla bezpieczeństwa Polski i jak na to możemy patrzeć?
Czy pan prezydent na pewno powinien mieć taką możliwość spotykania się z, z szefami służb, ale ważna jest formuła, w jakiej takie spotkania miałyby mieć miejsce. Jeżeli pan prezydent zwołuje odprawę tych służb, no to nie do końca jest to w jego kompetencjach, więc wydaje mi się, że problemem oczywiście nie jest samo to, czy może, czy nie z tymi służbami rozmawiać, bo oczywiście, że może to robić, ale jest ciągła walka właśnie kompetencyjna. Pamiętamy słynny spór o krzesełka w Brukseli, to jakby ten spór cały czas się ciągnie i nie możemy wyjść z tych krzesełek, co jest absurdalne, bo wtedy no, nie mieliśmy wojny za wschodnią granicą i dzisiaj wydaje mi się, że prezydent z premierem no, powinni jednak nabrać troszkę powagi do tego, co się dzieje. No i takich rzeczy nie robić. Oczywiście, że no, ważna jest formuła takiego spotkania, bo służby są istotne. Służby odpowiadają przed premierem, nie przed prezydentem, więc to, to jest jedna rzecz. Natomiast oczywiście, że prezydent jako zwierzchnik sił zbrojnych, no też w pewien sposób powinien tej informacji ze służb, te, te informacje otrzymywać. No, pewnie się to dzieje, tylko że pewnie chciałby bez pośredników. No i tu wychodzą te kwestie właśnie zaufania jednego do drugiego. Wiemy, że pan prezydent nie chciał na przykład ochrony ze strony B O R u, no bo się właśnie obawia, bo, bo nie ma zaufania. No, nie wystawia to dobrej opinii naszemu państwu, więc niezależnie kto ma rację w tym sporze, bo tutaj oczywiście mogą być różne strony, ja jestem za tym, ja jestem za tym, ale tak naprawdę tracimy wszyscy jako państwo na tych sporach dość karczemnych pomiędzy PiS-em a P O. I to jest główny problem naszego państwa, że nawet w obliczu wojny, zagrożenia bezpośredniego, jednak nie potrafimy się jednoczyć. To jest ten mit który ciągle słyszy, że Polska się jednoczy w czasie zagrożenia. To nie jest prawda, nigdy w historii tak nie było.
Ale ja jednak, ale ja jednak wróciłabym, panie profesorze, do tego jednak, kto ma rację. Wiemy, że czterokrotnie były umawiane spotkania pomiędzy sekretariatami przedstawicieli służb a prezydentem Polski. W takim nagraniu już mamy go, mamy to nagranie, ale ja, ja, ja to po prostu sparafrazuję, że prezydent Nawrocki mówi wyraźnie o tym, że jest zakaz spotkań przedstawicieli służb z panem prezydentem. No to skądś ten y, y, niepokój, czy ta walka, o której pan mówi, wyszła, że któraś strona to zainicjowała, prawda? A któraś strona odpowiada y, na tę na tę sytuację po prostu.
No tak, oczywiście, tylko widzi pani, jak ja bardzo się przysłuchiwałem uważnie, w jaki sposób pan prezydent buduje swój gabinet. Gdy usłyszałem, że szefem B B N u ma zostać pan Cenckiewicz, no to jakby dla mnie był to sygnał, że prezydent idzie na wojnę z premierem i nie zamierza współpracować z premierem. I niestety po wielu działaniach to widać. Z drugiej strony też podobna sytuacja, też no nie widać tej chęci do współpracy. Oczywiście obaj panowie oficjalnie przy mediach mówią, że tak, tak, Polska jest najważniejsza, ale wydaje mi się, że tu po obu stronach jest wina i ja na, naprawdę wcale nie uważam, że bardziej winny jest premier czy, czy prezydent. Wydaje mi się, że to prezydent właśnie doborem e, tych kadr e, no pokazał, że nie zamierza współpracować. Pan Cenckiewicz był znany z, z e, filmu, tak, o, o Tusku, tak, z tego, z tego walenia w Tuska w mediach wtedy partyjnych.
O tym resecie, tak. Mhm.
Więc w tej chwili taki dobór osób, niezależnie od osiągnięć pana Cenckiewicza, bo to jest bardzo inteligentny człowiek, profesor, ale jednak jest mocno, mocno gdzieś tam w pewnym momencie się upartyjnił. No i taki dobór akurat takiej osoby wydaje mi się, że też pokazuje, że pan prezydent wcale nie chce współpracować, więc no ja bym tu nie był niestety tak optymistycznie jak pani nastawiona, że to tylko jedna strona jest winna.
Nie, ja nie mówię o tym, która strona, tylko jednak dla, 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 jest jakiś powód, że do tych spotkań służb z prezydentem nie dochodzi.
No tak, ale no nie wiemy, o czym prezydent chce rozmawiać. Wiemy, że toczą się różne gry w jednym i drugim ośrodku władzy w Polsce. No i pewnie potrzeba spotkań takich, w których jedni i drudzy uczestniczą i rozmawiają rzeczywiście o bezpieczeństwie, a nie nastawiają tych czy innych przeciwko sobie, bo no tak można też odebrać chęć spotkania się tylko z tymi szefami służb bez przedstawicieli Rada, Rady Ministrów. No, no nie jest to klarowna sytuacja i moim zdaniem nie jest do niczego potrzebna. Jeżeli mówimy o bezpieczeństwie Polski, to tutaj nie powinno być tajemnic pomiędzy.
Ale nie miał pan wrażenia, że jednak po tym, co się wydarzyło w okolicach dziewiątego dziesiątego września, mówię oczywiście o tym ataku rosyjskich dronów na Polskę, było jakieś takie zjednoczenie. Dało się odczuć, że jednak działamy y, wspólnie, chociaż później wyszły te sprawy związane z panem ministrem Bosackim i o tym, co dokładnie spadło i jak spadło, że tutaj też prezydent jednak nie został poinformowany przez służbę, albo przynajmniej byli wykluczeni z tej informacji na samym początku.
No tak, w, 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 po drugiej stronie w T V N-ie pewnie odwrotnie powiedzieli, więc no, no tak to pewnie jest. Natomiast wydaje mi się, że to zjednoczenie było tylko medialne, to było zjednoczenie dla mediów, dlatego że obie strony wyczuwały, że to właśnie przynosi im korzyści w paskach poparcia. To nie było zjednoczenie dlatego, że coś się stało, tylko dlatego, że akurat to było korzystne dla naszych partii. Więc no niestety nie, nie jestem tu absolutnie optymistą. Widzę wręcz przeciwnie, że wszystko jest wykorzystywane do gry politycznej, a bardzo mało jest myślenia o dobru wspólnym i to właśnie ta cała sytuacja, o której dzisiaj rozmawiamy, o tym najlepiej świadczy, bo naprawdę nie widzę powodu, żeby czy prezydent, czy premier samodzielnie spotykał się z tymi szefami, bo co ma do ukrycia przed tą drugą stroną? Jest to moim zdaniem absurdalne, natomiast rzeczywiście służby podlegają premierowi, więc no tutaj jest stała współpraca. Ja rozumiem, że prezydent może się obawiać, że coś przed nim jest właśnie ukrywane, no ale no na tym to polega, że powinni współpracować, a nie w, w tajemnicy takie spotkania gdzieś tam indywidualnie organizować.
A jak pan ocenia tą sytuację właśnie, która miała miejsce w, nie, z dziewiątego na dziesiątego września, chciałam powiedzieć, że w połowie września w miejscowości Wyryki i reakcja polskiego państwa na to, co się stało? Bo przypomnę jeszcze pana Bosackiego, który jednak pojechał do, na zgromadzenie O N Z i mówił jasno i klarownie, był przekonany, że to rosyjski dron, że to nie było związane ze strąceniem tego dronu i tak dalej, i tak dalej, że czy my tutaj dobrze zareagowaliśmy jako państwo, jako kraj?
Znaczy w takich sytuacjach no nigdy nie ma dobrej, znaczy idealnej reakcji, dlatego że no coś jednak przedostaje się przez naszą granicę, a my no, możemy w dużej mierze to tylko obserwować i to jest problem, który no, od początku tej wojny, ale też i znacznie wcześniej istniał, czyli tak naprawdę nie mamy odpowiednich środków na reakcję i moim zdaniem robimy tak zwaną poker face, czyli mówimy, że no specjalnie obserwujemy, no bo nie chcemy, żeby straty po naszej stronie były, ale tak naprawdę nie mamy po prostu środków do zestrzelenia. I jest, za to są winne wszystkie rządy, i ten, i poprzedni, i jeszcze poprzedni. I, i tutaj No szczególnie jak słyszę pana Błaszczaka, który tak bardzo krytykuje obecne władze, no to wydaje mi się to zupełną jakąś pomyłką, że, że akurat on, gdyby kto inny z władz PiSu, to jeszcze bym to rozumiał, ale akurat pan Błaszczak czy pan Macierewicz no nie powinni tutaj krytykować, bo to oni są odpowiedzialni za to, że ten system antydronowy nie powstał. Obecne władze za to, że bardzo wolno go budują albo i w ogóle tylko mówią o tym, bo to rzeczywiście...
No też chyba właśnie przetargi i ta cała machina konkursowa bardzo, bardzo to opóźnia.
No ale to nie może tak być. No jeżeli my właśnie o tym mówimy, jak ja słyszę szefa w ogóle firmy dronowej, który mówi, że no cztery lata trzeba na zbudowanie systemu. Słyszę wojskowych, którzy mówią właśnie to, co pani o przetargach. No to albo jest wojna hybrydowa, albo jest wojna za naszą granicą, albo jesteśmy jak, nie wiem, Portugalia, z dala od wszystkiego i możemy sobie robić takie przetargi. Jest sytuacja zupełnie inna od tej, którą mieliśmy te cztery pięć lat temu i powinniśmy naprawdę zmienić procedury, bo w takim tempie to my jesteśmy...
No ale, no ale ich nie zmieniamy, tak? Minął rok dwa, mówię, że ich nie zmieniamy.
Słucham?
Minął rok dwa tysiące dwudziesty drugi, dwudziestego czwartego lutego i te procedury nie przyspieszyły. Nie ma mechanizmu, który wprowadziłby na przykład jakąś specustawę, o której pan mówi, jeżeli chodzi o system antydronowy. No nie widzimy takich szybkich zmian, szybkich decyzji.
Dokładnie tak. Właśnie nad tym bardzo ubolewam, że cały czas słyszę o konkursach, o przetargach. Sztab Generalny właśnie niedawno zorganizował konkurs na to, żeby pozyskiwać jakieś firmy, które będą produkować drony, bo już wreszcie zrozumiano, że nie chodzi o wielką firmę, która wyprodukuje drony dla całej armii, tylko o dużo małych firm, które będzie można skoordynować i żeby one znacznie szybciej produkowały te drony i były otwarte na innowacje technologiczne, także z Ukrainy, które Ukraińcy bardzo chętnie nam przekażą. I takiego myślenia wciąż jeszcze niestety nie ma, bo ogłaszanie konkursu, który no, przynosi średnie efekty, to jest o wiele za mało. Ja sam w tej chwili rozmawiam ze Strzelcem, taką organizacją paramilitarną, którą powinniśmy wszyscy znać.
Tak, tak, znamy, znamy.
Ta organizacja ma bardzo dużo młodych ludzi w całej Polsce, którzy się szkolą z, z czego? Z musztry i ze strzelania. O dronach jeszcze nie słyszeli. No więc, o, znaczy oni słyszeli, chcieliby, ale do tego trzeba działań państwowych. Dziwię się, że państwo tych organizacji nie wdroży do systemu obronnego, nie żeby wysyłać te dzieciaki gdzieś tam na front czy do ochrony granicy, ale żeby się szkoliły właśnie w tych nowoczesnych metodach walki, żeby umiały obsługiwać nawet te drony. Potem te dzieciaki wejdą do wojska, wielu z nich, i wojsko zupełnie zmieni swój charakter. Nie ma takiego myślenia. I, I to jest bardzo moim zdaniem duży błąd, że wciąż czekamy, że ta rewolucja zniknie, że te zmiany znikną i wrócimy do artylerii, czołgów, lotnictwa.
Czołgi, artyleria nie znikną, to zawsze będzie ważnym elementem walki, ale dzisiaj bez dronów wysyłamy tak naprawdę mięso armatnie, bo bez dronów dzisiaj tracimy oczy, uszy, rozpoznanie i także środki walki. To jest moim zdaniem dzisiaj bardzo, bardzo źle, że nie widzimy tej zmiany tak, jak ona się dzieje na Ukrainie.
Tak, na Ukrainie mamy tak zwaną Dolinę Krzemową, gdzie są firmy, gdzie są startupy, tam są miliardy dolarów inwestowane rok do roku. Praktycznie większość Ukraińców umie, czy umiałaby złożyć jakoś samodzielnie z drona, czy coś takiego skonstruować, zrobić. To jest powszechna informacja tam. Ale o coś innego chciałam się zapytać, bo powiedział pan o tym, że jest ta wojna pomiędzy dużym pałacem a małym pałacem. Większość opinii międzynarodowej nie angażuje się, nie wchodzi tak w szczegóły, tak jak my robimy to tutaj. Jakie to ma znaczenie na zewnątrz? Jaki obraz Polski buduje się w kontekście tego, co dzieje się nad Wisłą i jak to wpływa na działania hybrydowe czy dezinformacyjne, właśnie jeżeli chodzi o Polskę i nasze bezpieczeństwo, panie profesorze?
No oczywiście tracimy bardzo mocno na powadze. Ktoś powie, a to nie ma znaczenia, wizerunek się dzisiaj nie liczy. Właśnie liczy się bardzo, dlatego że y, słynne spotkanie w Waszyngtonie, na którym nas zabrakło, y, w, w efekcie je, jeden i drugi pałac obwiniały się o to, kto bardziej zawinił. Tak naprawdę to właśnie gdyby wtedy y, przyjęli wspólną linię, to ktoś by pojechał, tylko trzeba by wtedy poświęcić troszeczkę swoich interesów partyjnych, a na to obie strony nie były gotowe. Straciliśmy my wszyscy na tym. I to był klasyczny przykład tego, jak nasze wewnętrzne wojny bardzo poważnie oddziałują na naszą rolę w świecie i rolę także w budowaniu systemu obronnego, bo to wszystko się ze sobą dzisiaj bardzo mocno wiąże. Więc to, że my się tak tutaj wewnętrznie kłócimy, my oczywiście na zewnątrz, no, moim zdaniem właśnie nawet za bardzo tego nie ukrywamy, bo, bo no ciągle są wynoszone te spory na zewnątrz. Co ciekawe, jedni i drudzy,
Nie mamy ambasadora w Stanach Zjednoczonych, nie mamy ambasadora we Włoszech.
co, co ciekawe, jedni i drudzy oskarżają siebie nawzajem o to, dlaczego tamci wynoszą te spory na zewnątrz i skarżą się w Europie czy w Stanach, a robią to obie strony porówno i prześcigają się w tym, więc no jest to jakaś gra totalnej hipokryzji i dziwię się, że społeczeństwo w to wchodzi. My powinniśmy naprawdę jednych i drugich no, jakoś jednak za to oceniać negatywnie, a nie tylko wspierać swoich, ale no widocznie jesteśmy już tak głęboko podzieleni, że wszystko wybaczamy tej swojej stronie, a wszystko zarzucamy tej drugiej.
Ale panie, panie, ale panie generale, jednak szóstego sierpnia i zaprzysiężenie Karola...
Kapitanie.
Panie profesorze,
<laughs> Może być.
Chodzi mi o to, że jednak szóstego sierpnia to był taki dzień, gdzie przynajmniej to przemówienie Karola Nawrockiego w Sejmie i to orędzie do narodu było takie otwierające, było zachęcające. Piłka była po stronie rządu. Rząd rządził prawie niemalże dwa lata, teraz minęły oczywiście w październiku, ale to było takie nowe otwarcie i wydaje mi się, że dużej chęci i du- dużego, dużej, takiego, dużej takiej empatii czy zrozumienia nie było po stronie rządu, że to był ten moment otwarcia przez, przez te dwa, trzy pierwsze miesiące przynajmniej.
To jeśli mówi pani, że prezydent mówił o otwarciu, no to ja słyszałem Donalda Tuska, który też mówił o współpracy z prezydentem. Jeden jeden. Nie widzę naprawdę działań, widzę tylko mówienie. Właśnie to jest charakterystyczne w naszym kraju. Tak samo jak rząd mówi o dronach, tak samo jak mówi o tej barierze tam z Białorusią, ale postawił tylko jeżyki i, i fajnie się fotografują. Tak samo jak rząd PiSu mówił o tym, że robi przegląd schronów w Polsce i szybko zbuduje schrony, nic się nie zdarzyło do samego końca władzy PiSu. No to właśnie my dużo w Polsce mówimy, ale działania są ważne. Jeżeli prezydent mówi, że chce współpracować z rządem, a powołuje na szefa B B N-u pierwszego hejtera premiera, no to trudno, żeby ta współpraca potem rzeczywiście harmonijnie albo w ogóle jakkolwiek wyglądała. Więc wydaje mi się, że ważniejsze są działania niż mówienie. Można było dobrać naprawdę bardzo wiele osób. Ja pamiętam, i tu znowu mogę zabrzmieć źle w tym radiu.
Ale jednak ja tutaj się wtrącę, panie, panie profesorze, hejter to jest bardzo poważny zarzut już pod adresem kogokolwiek, bo przecież film Reset, który był, no nie spotkał się z żadnymi procesowymi sprawami, nikt nie zarzucił niekompetencji, czy nawet pozew cywilny nie, by, nie, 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 nie był pod adresem pana profesora Cenckiewicza, więc tutaj słowo hejter no trochę chyba na wyrost.
No nie wiem, dla mnie ten film to był jeden wielki hejt, podobnie jak w to, co wtedy się działo w telewizji polskiej. Miałem okazję przez jakiś czas jeszcze występować w tej telewizji polskiej, jeszcze za rządów PiSu. No i to, co robiono z wypowiedziami, to przekręcanie, dopowiadanie do tych wypowiedzi, no to była naprawdę katastrofa. Ja poprosiłem wtedy, żeby już do mnie nie dzwonić, bo no w takiej propagandówce nie, nie, nie chciałem występować. I niestety no, dla mnie było to hejterskie. Okej, pewnie zależy, jak my określamy to pojęcie hejtu, ale no, no dobrze, tu możemy się różnić. Natomiast
Że to był ten moment, tak, że, że prezydent...
nasz człowiek w Moskwie, <laughs> tak, no nie wiem. Jedni mówią, że Tusk jest proniemiecki, drudzy, drudzy, że jest prorosyjski. No właśnie tutaj w tym Troszkę jednak hejcie uważam, troszkę ta prawa strona się gubi, bo już nie wiedzą, co temu Tuskowi zarzucać. Każdego dnia w telewizji było słychać o Tusku. Dla mnie był to hejt, dla pani może nie. Natomiast na pewno powoływanie osoby, która właśnie była jednym z pierwszych takich konsultantów tego filmu i wypowiadających się ponoć, badających dokumenty, no nie, nie służyło, już niezależnie od dorobku i od tego, co pan Cenckiewicz w ogóle prezentuje.
No ale pan Cenckiewicz to jest osobna postać. Wiem, że jest szefem Biura Bezpieczeństwa Narodowego, no ale jednak Karol Nawrocki, to on dostał ten mandat, to on dostał tę legitymizację, panie profesorze, ponad tych dziesięciu milionów głos, głosów, prawda?
Oceniam go po działaniach. Mówię, że oceniam go po działaniach, a nie po tym, co mówi. No więc uważam, że takie powołania no, budowały od początku atmosferę wojny, a nie współpracy. Po drugiej stronie absolutnie bardzo podobnie. Też słowa, dużo słów, ale gdy przychodzi właśnie do tej kwestii służb, podejrzewam, że można to załatwić w taki sposób, żeby to media tym się nie...
No właśnie w jaki? Jakieś rozwiązanie na koniec, bo czas nas goni. Co zrobić, żeby było lepiej?
Moim zdaniem rozwiązanie jest bardzo proste. Zaproponować wspólne spotkanie, na którym szefowie służb przedstawią prezydentowi swoje sprawozdania. Jednocześnie szef tutaj od strony premiera, czy to będzie, niezależnie kto, nie musi to być sam premier, żeby już nie drażniło pana prezydenta, może też w tym spotkaniu brać udział i da się to pewnie zrobić, tylko pewnie problem jest w tym, że za bardzo panowie sobie nie ufają, żeby na coś takiego się zgodzić.
A z jednego miasta pochodzą, co?
Dokładnie, dokładnie. Powinniśmy więcej w Polsce współpracować, mniej się nakręcać tymi wojnami tych ludzi na górze, także z medi- w mediach. To jest bardzo ważne, żeby nie stawać po stronie czyjejś, bo jak media stają po czyjejś stronie, to ten ktoś nabiera wiatru w żagle i niestety no, na, nakręca się ta walka polsko-polska. Naprawdę bardzo Putin, on nie musi nic w Polsce robić, tylko podsycać, podrzucać tematy nam do rozmawiania, no i sytuacja jest coraz gorsza.
Co to daje Rosji? Bo to miało być moje ostatnie pytanie do pana profesora. Co to daje Rosji?
No to oczywiście, tak jak Rosja musi budować swoje wpływy w zachodniej Europie, w, w, w południowej, tak w Polsce właściwie nie musi tego robić, bo i nawet nie musi wspierać tych wszystkich konfederacji czy, czy koron, koron, czy jak tam się nazywają te ugrupowania. Wystarczy, że, że podrzucają tematy jednej i drugiej stronie. Oni bardzo chętnie biorą te tematy. Tylko powiem na koniec. dziesięć ponad lat temu brałem udział w konferencji,
Nie zdążę, nie zdążę muzyki wrzucić.
ktoś tu mówi cały czas, nie, u państwa, w, w konferencji w Jasionce właśnie.
Realizator mówi, my jeszcze słuchamy pana profesora. Ostatnie zdanie. Brał pan udział w konferencji w Jasionce.
W Jasionce i, i tam mówiliśmy o rosyjskiej dezinformacji. I mówiliśmy wszyscy, jakby naukowcy, jednym głosem, że i PiS, i P O nie powinny wy- wykorzystywać tych wrzutek rosyjskich. Natomiast niestety okładamy się Putinem cały czas. PiS mówi, że P O z Putinem, P O mówi, że PiS z Putinem i to jest dla mnie absurdalne, bo każda taka wypowiedź służy Rosji, a roz, rozsadza ten elektorat polski, elektorat mówię w sensie no, tych głosujących na te partie. To jest bardzo negatywne.
To jest negatywne, ale jednak gdzieś te ośrodki w Polsce są. I ta dezinformacja z jednej strony jest bardziej, ba, bardziej uwidaczniana, z drugiej mniej, panie profesorze.
Oczywiście, że tak. Ja mam, miałem okazję nawet rozmawiać z panią ze Sputnika. Kiedyś było takie radio w Legionowie pod Warszawą. Sputnik. Byłem na konferencji, którą Rosjanie tu organizowali w Rzeszowie. Spotkałem się z tymi, którzy właśnie przekonują takich jak ja do, do tych rosyjskich punktów widzenia. Zaraz po tej konferencji właśnie miałem telefon od pani ze Sputnika, więc wiem, jak działa to wciąganie w naszą orbitę. Z ciekawością uczestniczyłem w tych spotkaniach, bo to mi pokazało, jak to działa. Świetna sprawa, naprawdę zobaczyć to od środka trochę. I, i to jest naprawdę bardzo efektywne. Dlatego tym bardziej to, co w tej chwili robią politycy, no, ułatwia tak naprawdę takie działania. Tak? Putin mówi, no zobaczcie, no, kłócą się, nie mają żadnego pomysłu, żadnej strategii. Ja proponuję szybkie rozwiązania, Viktor Orban to kupuje. W Polsce całe szczęście my tradycyjnie marginalne u nas jest to poparcie dla tych rosyjskich punktów widzenia, całe szczęście. No ale jak już przejedziemy granicę naszą południową tutaj na Słowację czy, czy do innych naszych sąsiadów, no to niestety tam te działania rosyjskie są dużo bardziej skuteczne.
O tej dezinformacji umawiamy się z panem profesorem, że porozmawiamy w oddzielnej audycji. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.
Pan profesor Maciej Milczanowski, zastępca dyrektora Instytutu Nauk o Polityce i Bezpieczeństwie, Uniwersytet Rzeszowski, były żołnierz, był naszym gościem. A my zapraszamy teraz na Studio Wilno.